Cześć moi drodzy, dzisiaj taka miła niespodzianka. Po 16 dniach mam tutaj inkubator z przepiórkami. Tak jak Wam mówiłem ostatnio, doradzałem, jak trzymać temperaturę. Widzicie, 38,0 jest co prawda, ale one się wszystkie lęgną. Pracuje grzałka i wentylator. Cały termostat pracuje, nie wyłączył grzałki, bo musi być 38,2. I zobaczcie, wilgotność. Nie będę Wam szybko Wam pokażę, co jest w środku. Jaka fajna niespodzianka. Wilgotność, mówię Wam, że tam jest około 80%. Idealna do wylęgów. No i pierwsza rzecz, pokażę, co tam piszczy. Zorganizowałem światło. I chwileczkę Wam tylko uchylę, żebyście zobaczyli. A co tu się dzieje? <laughs> No. Tak. Mała armia. Zobaczcie. Wszystko się pięknie lęgnie. Jestem mile zaskoczony. A jajka były kupowane od hodowcy przez internet. Zobaczcie, jest ich trochę, nie? Także zamykamy. Nie będę ich wychładzał, bo już 37. Troszeczkę niewyraźnie. Mam nadzieję, że zobaczycie. Patrzcie, co tu się dzieje. Piękności. Także zachęcam do swoich lęgów w oparciu o moje porady.